Joga twarzy, zestaw zaawansowany. To nie będą długie ćwiczenia, bo będą bardziej intensywne, a pamiętamy, że twarzy nie należy przesilać, ale od czasu do czasu solidnie ją przećwiczyć oczywiście warto. Przypominam Wam o tej generalnej zasadzie, że ćwiczymy zawsze z buzią nawilżoną, czyli Wasze ulubione serum tutaj będzie bardzo dobre. Ja tutaj mam takie w sprayu, ale też pełne antyoksydantów. Ale też pamiętajcie o tym, że jeśli już skóra w pewnym wieku staje się taka lekko papierowa, przesuszona, to nie ma to jak zadziałać od wewnątrz, także kolagenem. No ale teraz już będziemy gotowe do ćwiczeń. Ja się bardzo też cieszę, że odchodzi się od detergentów, nawet tych w płynach micelarnych, coraz częściej olejki micelarne, które wszystko dokładnie wymywają, ale nie zdzierają nam tego bezcennego płaszcza hydrolipidowego skóry. Pamiętajmy też o tej rewelacyjnej korelacji jogi twarzy z automasażem, więc od tego sobie zaczniemy i o tym, że różnorodność treningów też jest ważna, czyli e, tego treningu będziecie mogły używać sobie dosyć długo, wracać do niego, ale żeby mieć większą różnorodność dla większej harmonijności ćwiczenia twarzy, macie na przykład jedyne na świecie, nie żartuję, serio, e, karty do jogi twarzy, na przykład losujecie trzy, automasaż, mamy dwadzieścia sześć kart do wyboru i joga twarzy też dwadzieścia sześć kart do wyboru, dokładne instrukcje i robimy danego dnia. A teraz już zabieramy się do automasażu. Jeśli macie takie sobie fajne akcesoria, to i skóra dojrzała, i napięcia, i opuchlizny, wszystko będzie dobrze bardzo reagowało na nasze jeżyki. Tak, i tutaj możemy sobie też bardzo intuicyjnie działać, chociaż ja zawsze do tego autorskiego masażu dołączam Wam mapkę. Zasada jest taka, że działamy od dołu do góry, ale dzisiaj chciałabym się skupić na działaniu naszymi dłońmi, bo możecie nie mieć akcesoriów i zrobimy sobie na początek przed jogą twarzy takie rozluźnianie, zarazem doskonałe ukrwienne. Tak, ja tutaj palcami tak manipuluję, budzę powięź, budzę krwiobieg do życia. Nie przesuwam ich po skórze, tak, bo nie mam olejku. O, tylko robię o takie, takie tutaj zabiegi i robię je od dołu ku górze.
Tak, spaceruję sobie przez calutką twarz, tutaj używając opuszków. Możecie znowu sobie popróbować, bo to nie jest e, trudny masaż, to samo zrobić na linii żuchwy od wewnątrz do zewnątrz i od środka. E, tak, i od dołu do góry. O, no i teraz już, moje miłe, po krótkim jeszcze może klepaniu, tapping już znacie, oklepiemy się i przejdziemy do ćwiczeń. Gotowe? Zaczniemy sobie od mięśnia piękna, czyli skroniowego, który tak naprawdę liftinguje nam całą twarz, ale przede wszystkim łuk brwiowy i górne powieki. Poczujecie w tym ćwiczeniu również pracę dolnych partii twarzy. Robimy takie gogle. I tutaj wciskam sobie kciuk tak naprawdę pod policzek. Tutaj nie pozwolę brwiom na marszczenie mi czoła i tutaj nie ma luki, tak? Czyli będziemy precyzyjne. To nie jest coś takiego, ale nie ma luki. I teraz uwaga, będziemy się starać uśmiechnąć czubkami uszu, rozszerzyć brwi na boki. Możecie zamknąć oczy, jeśli to pomaga. Ja sobie troszeczkę dłońmi pomagam, ale przede wszystkim robię to mięśniami, czyli mięśnie czoła staram się skierować na boki i czubeczki brwi zewnętrzne nieco do góry. I jeszcze pięć. To nie jest łatwe. I cztery. I mocno. I trzy. I dwa. Widzicie, że nawet szyja ćwiczy. I jeden. Przytrzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnimy. Pamiętajcie, miłe panie, że tutaj nie wolno nam ćwiczyć. Tak, to są mięśnie, których praktycznie jedyną funkcją jest marszczenie, więc im są tak naprawdę spokojniejsze, tym dla nas lepiej. A my już przechodzimy do ukochanego ćwiczenia e, Japonek, dlatego też zwanego Japonką. I tutaj będziemy dosyć silnie drenować. I nasze usta za chwileczkę zrobią takie wsysanie policzków. O! Tutaj przytrzymamy, spojrzymy do góry i będziemy się starały górną powiekę zachować właściwie neutralną, dolną podciągnąć do góry razem z policzkami. Ćwiczy także mięsień okrężny ust, a nie pozwalamy na aktywność, po to to wsysanie tutaj tych mięśni obniżających kąciki ust. Czyli uwaga, wsysamy i Do góry. Do góry. Jeszcze. A teraz uwaga, świetna sprawa, ale mało twarzowa, dlatego że zatrzymamy to napięcie takiej zmrużonej dolnej powieki, a potem domkniemy oczy, ale nie tracąc tego napięcia i wytrzymamy dziesięć sekund. Uwaga. I luźno. Jeśli zmarszczyłyście przy tym czoło, to zmienimy układ dłoni, tak żeby te paluszki tutaj pilnowały czoła, a cała reszta będzie działała dokładnie tak samo. Co sobie działamy, zrobimy następnego? Popracujemy z asymetrią policzków, czyli to już, tak jak mówiłam, wyższa szkoła jazdy. Ułożymy sobie język pod górną wargą i na razie popracujemy policzkami, tak jakbyśmy się chciały mimo tego języka w dziwnej pozycji uśmiechnąć. Uwaga! Jak widzicie, ja bardzo pilnuję, żeby nie marszczyć twarzy przy ćwiczeniach. Mogłyby się próbować zmarszczyć kąciki, więc je trzymam. I teraz robimy wygładzanie bruzd nosowo-wargowych i unoszenie policzków. I wyobraźmy sobie, że ja mam jakby gorszy, słabszy policzek lewy. Wtedy, uwaga, przytrzymuję lewy kącik, prawą tutaj tę część twarzy od kącika ust w dół. Wypycham językiem lewą brózdkę i pracuję polikiem do góry. Hmm? Widzicie pracę? Uwaga, jeśli nie wyszło Ci to od razu, w ogóle się tym nie przejmuj, spróbuj jutro, pojutrze wyjdzie na sto procent zmiana. Teraz dbamy o ten policzek. Wypycham, przytrzymuję i i dziesięć razy zrobiłam na każdą stronę, można też piętnaście. Teraz świetna rzecz dla mięśnia okrężnego ust, żeby usta były pełne, czerwone, tak zwany foch. I tutaj będę naciskać środkiem górnej wargi na środek dolnej, bez zawijania warg, ale żeby tu się nic nie śmiało zmarszczyć, przytrzymam sobie o w ten sposób usta, tak troszkę rozpłaszczę jak żabka i pani jest niezadowolona. Mm, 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 Hmm. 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 Doliczyłam do dziesięciu, wytrzymajcie ze mną, licząc powoli do dziesięciu drugą serię. Uwaga. Hmm. Świetnie. Już tylko dwa ćwiczenia, dlatego że tak naprawdę pewnie czułyście, że pracowała caluteńka twarz już. A teraz koparka. Znowu uprzedzam, że mimo że rewelacyjna dla szyi i podbródka, to dosyć nietwarzowa, czyli zagarniamy brodą wysuniętą do przodu coś ciężkiego. I uwaga, broda zostaje wysoko i niosę wysoko. Na koniec jeszcze liftingujący automasaż. Znowu odwołamy się do takiej siostry Kobido. I tutaj jednym z moich ulubionych gestów jest taki, który spłyca bruzdy nosowo-wargowe i unosi policzki. Nazywa się dłonie karateki. I tutaj musimy mieć już natłuszczoną buzię, lekko, jakimś dobrym olejkiem. I zobaczcie, dosyć mocno sunę dłońmi wzdłuż nosa, dostaję się pod kość policzkową i tak wielokrotnie mogę sobie działać. Ale tutaj dłonie nie są delikatne szczególnie. One tutaj dosyć mocno chcą działać. Jeszcze. Zrobimy to sobie jeszcze trzy razy. Mocno, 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 fajnie, bo tutaj te napięcia nam rysują bruzdy i zejdziemy z drenażem w dół. Następnie będziemy liftingować i policzki, i owal twarzy. Ja ten gest kocham. Nazywa się formowaniem jabłuszek. Robimy taką miseczkę z dłoni, umieszczamy brodę w dłoniach i dłonie najpierw swoją nasadą będą sunęły, unosząc nam te partie chomiczkowe do góry, a potem powiem co dalej. Czyli miseczka. Podpieram policzki, mam jakby tutaj policzki w dłoniach i teraz daję dłonie, palce na zewnątrz i teraz formuję jabłuszka. I dopiero nad koniec tego ruchu zabieram te jabłuszka do góry antygrawitacyjnie i schodzę w dół. Robimy to jeszcze dwa razy, żebyśmy się nauczyły. Miseczka. Masujemy do góry, do góry, unosząc też kąciki ust. Mamy policzki w dłoniach, dajemy palce na zewnątrz, a potem do wewnątrz. Tutaj formujemy tak pięknie polika i potem na koniec ten ruch do góry i schodzimy w dół. Ostatni raz, miseczka.
I pięknie w dół. Super. Teraz zabierzemy się za owal twarzy. Zrobimy sobie takie obcęgi i wymasujemy tutaj raz, mocno dwa i trzy. To takie jakby głasza, tylko dłońmi. I pięć, i sześć, jeszcze cztery, mocno, trzy, dwa i jeden. I teraz, żeby nam się nie tworzyła zmarszczka przeduszna, łapiemy sobie uszy. Lepiej byłoby nawet bez kolczyków to zrobić, nie daję dobrego przykładu. Masujemy góra, dół, góra, dół. Tak, tutaj przy okazji uspokajamy też emocje, bo tutaj mamy pień nerwu trójdzielnego, który obsługuje całą twarz i właśnie takie receptory odpowiedzialne za emocje. Teraz sobie jeszcze wyprasujemy czółko. Prawa dłoń od prawej skroni będzie robiła takie zygzaczki. One nie są ani szybkie, ani takie byle jakie, tylko naprawdę palcami prasuję i schodzę w dół i robię zmianę, czyli od lewej strony porządnie prasuję czoło, wędrując aż do skroni przeciwległej, schodząc w dół. I żeby się lwia zmarszczka nie śmiała robić, zrobimy sobie takie ósemeczki. Lewa, prawa i masujemy. Znowu tutaj jest przyjemny, ale dość mocny nacisk. Pięknie. A potem z taką ósemeczką sobie zejdziemy w okolice ust. Ona będzie rozpłaszczona i zmienimy kierunek. A potem zakończymy dotykiem motyla, czyli najdelikatniejszym, najczulszym dotykiem, łagodzącym, rozkurczającym już wszelkie pozostałe napięcia, nie zapominając sobie podziękować za chwilę troski takiego pięknego, pielęgnacyjnego rytuału. Do zobaczenia.